A teraz coś, co sprawi, że poczujesz się wyjątkowa. Coś, co będzie cieszyć twoje oko i przyciągnie wzrok wielu osób. Stylowy komplet srebrnej biżuterii. Zostań z nami i wybierz coś dla siebie i osoby najbliższej. Kasiu, po raz pierwszy w T V Okazje mamy zaszczyt i przyjemność zaproponować Państwu biżuterię i to wyjątkowo piękną.
Tak, wyjątkowo piękną. Piękną, wykonaną ze srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Dwa z tych kompletów mają również złote płytki, co jest charakterystyczne właśnie dla naszej biżuterii. To nie są zwykłe złocenia, ale to są płytki nakładane właśnie na to srebro. Do wyboru mamy aż cztery komplety. Oczywiście istnieje możliwość osobno zakupu pierścionka i kolczyków. Każdy z nich jest srebrny. Każdy z nich jest również wyjątkowy ze względu na to, że posiada inny kamień i posiada inną budowę.
Ale w każdym komplecie są kolczyki i jest pierścionek.
Tak, i jest pierścionek. Zwróć uwagę, że ten pierwszy komplet, taki klasyczny, to jest pierścionek z cyrkonią. On właśnie posiada te złote płytki. Każdy z tych elementów jest pokryty rodem.
Mhm.
Rod zabezpiecza biżuterię przed ciemnieniem.
I to pokrycie jest trwałe, solidne.
Tak, trwałe i solidne. No i też wyjątkowe, bo nie każda biżuteria pokryta jest właśnie rodem. Czyli to jest ta pierwsza propozycja klasyczna. Pierścionek wygląda w ten sposób, kolczyki wyglądają tak. One mają cyrkonię. Tutaj cyrkonia to jest najbliższa imitacja brylantu, a co więcej, ona ma większy blask nawet niż diament. Z tyłu one są zapinane w ten sposób. Czyli to jest ta pierwsza klasyczna propozycja.
Mhm.
Druga propozycja to jest pierścionek trochę inny, kolczyki również trochę inne. On jest tutaj grubszy, również posiada kilka kamieni cyrkonii w kolorze zielonym. Kolor zielony, wiosenny, świeży, orzeźwiający. Kolczyki również mają aż cztery cyrkonie plus kilka jeszcze mniejszych cyrkonii. I przypominam, że to jest srebrna biżuteria, a tutaj właśnie pokryta tymi złotymi płytkami o grubości jednej dziesiątej milimetra. On jest grubszy. Ja może założę na palec i pokażę, w jaki sposób to wygląda. Oczywiście rozmiar pierścionka pomogą dobrać nasi konsultanci. Naprawdę pięknie się mieni. Ten blask jest od razu widoczny na palcu i właściwie nie trzeba niczego innego dodawać. Wystarczy pierścionek, kolczyki, żeby stylizacja nabrała elegancji i sprawiła, że będzie widoczna również, te dodatki będą widoczne. Trzecia propozycja to jest pierścionek znowu srebrny, próby dziewięćset dwadzieścia pięć z topazem. Ten topaz, wyobraź sobie, został specjalnie sprowadzony z Brazylii.
Hmm.
Jest to dosyć rzadki kamień. W jubilerstwie ten kolor błękitny jest rzadko spotykany, bardzo, bardzo wyjątkowy i zwróć uwagę, że tutaj mamy kilka tych kamieni. Cztery kamienie, które się przepięknie mienią. Topaz to jest uwodzicielski kamień szlachetny, dodający energii i siły. Kolczyki wyglądają w ten sposób, one mają również cztery kamienie. I tutaj chciałabym podkreślić, że to są naturalne kamienie. To nie są kamienie syntetyczne, naturalne, sprowadzone specjalnie z Brazylii. I ostatnia propozycja to jest pierścionek i kolczyki z ametystem. Ametyst to jest taki harmonijny kamień. Mówi się właśnie, że daje spokój, daje wytchnienie, ale z drugiej strony jest on na tyle duży, że będzie świetnym uzupełnieniem eleganckich stylizacji. I znowu przepięknie wygląda na palcu. I kolor fioletowy też jest takim kolorem spokoju. A kolczyki wyglądają w ten sposób, również mają dość spory ten kamień.